Po raz trzeci straciłam swoje konto na Instagramie. Na wstępie chciałabym zaznaczyć bardzo istotną, oczywistą rzecz, która zostanie pewnie zaznaczona przez większość z Was. Nie ma najmniejszego kontaktu z ludźmi z Instagrama, ich e-mail nie działa, telefon nie jest odbierany, strona Centrum Pomocy nie działa. W marcu poprzedniego roku straciłam swoje konto, które prowadziłam od roku dwa tysiące dwunastego. Siemaneczko, tutaj edytująca Kinga. Zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę straciłam jeszcze jedno konto. Konto, które straciłam w marcu tamtego roku, to nie było pierwsze konto, które straciłam. Mianowicie konto, które miałam jako pierwsze z roku dwa tysiące dwunastego, straciłam w roku dwa tysiące szesnastym, jak byłam na pierwszym roku studiów. I też zostało zhakowane. Ja to konto odzyskałam. Zmieniłam hasło i miałam to konto z powrotem. Udało mi się go odzyskać. Tylko że haker poobserwował mi z jakieś dwa, trzy tysiące ludzi, dwa tysiące, trzy tysiące kont. No i ja to musiałam potem ich odobserwowywać. No i nie byłam świadoma, że odobserwowywanie tak dwudziestu, trzydziestu ludzi w ciągu dziesięciu minut było pod, po, po, podważeniem regulaminu Instagrama. No i chcąc wyczyścić swoje konto z tych syfów, które mi tam poznosił na to konto, konto zostało usunięte. Um, także wtedy, wtedy to był pierwszy raz tak naprawdę, w dwa tysiące szesnastym. I w tym dwa tysiące szesnastym utworzyłam to konto, które straciłam w marcu. Także teoretycznie straciłam cztery konta w swoim życiu. Które było moim takim małym pamiętnikiem, takim moim prywatnym wehikuł czasu um, i znaczyło dla mnie więcej niż jakakolwiek droga rzecz, jaką <laughs> posiadam. Konto zostało zhakowane, na co zareagowałam, szczerze mówiąc, troszeczkę za późno. Mianowicie przyszedł mi wtedy mail z powiadomieniem, że zidentyfikowano jakieś dziwne logowanie na moje konto. I tak machnęłam w sumie ręką, no bo przecież kto by mi hakował? I no i zhakował. Dziwniejszą rzeczą jest to, że nawet pomimo tego, że próbowałam już zmieniać tam hasło, próbowałam jakoś ratować tą sytuację, troszeczkę późno, ale jednak starałam się, jeszcze miałam do tego możliwość, to w pewnym momencie moje konto zniknęło, w sensie zostało usunięte. E, no i teraz na dwoje babka wróżyła, czy to usunął domniemany haker, czy zrobił to najzwyczajniej w świecie Instagram, żeby ochronić moje dane. Pomimo tego, że ustawiałam już tam nowe hasło, jakoś starałam się wbić jeszcze na to konto, y, niestety nie zostałam na niego wpuszczona. Pomimo tego, że już miałam ustawione nowe hasło, więc mogłam uratować jeszcze to konto, niestety konto już wtedy zniknęło. Dlatego też w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stworzyłam nowe konto z myślą taką, że trzeba to konto lepiej chronić, trzeba je lepiej zabezpieczyć i wtedy będzie wszystko ok. Pamiętam, że wiele osób mi pisało, aby uruchomić podwójną autoryzację na Instagramie. No i stwierdziłam, kurczę, to jest to, ja nigdy o czymś takim nie wiedziałam. No to pewnie dlatego i, i, i teraz będzie wszystko gites majonez. No i wiecie co? No, no, no nie. Wszystko było w porządku, aż do piętnastego grudnia, pamiętam, bo wtedy koncert miał Big Time Rush. Wtedy oglądałam live'a z koncertu. Co się wydarzyło? Z tego względu, że był właśnie ten live z koncertu, był stream na, na internecie, yy, cały czas się wiadomo przegląda te, te social media tych wszystkich yy, osób z zespołu, jakichś tam producentów, yy, czy tam tych, tych stacji radiowych. Wszystko się wiadomo przegląda. Yy, W jednym okienku, drugim, trzecim, czwartym, piątym, bo chce się być na bieżąco. Wiadomo, jak jest stream, no pozostawiał, stream pozostawiał wiele do życzenia. <laughs> To, to trzeba sprawdzać na social mediach, co tam się dzieje, czy są jakieś zdjęcia, czy są filmiki. No i wiecie co? Yy, tak przeglądałam te, te, te konta na różnych kartach w internecie i na telefonie, że, że Instagram stwierdził, yy, o, o, yy, coś ta osoba bardzo dużo przegląda i cały czas klika i klika w te i we w te, to jest chyba nie okej i chyba powinniśmy coś z tym zrobić. I ludzie z Instagrama są jak, no, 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 no tak, no to, to, to nawet nie ma opcji, to, to, to na pewno się ktoś włamał na to konto i, i, i teraz ta osoba robi coś, nie, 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 to usuwamy. I wiecie co? Usunęli. Od razu mówię, nie, nie było tu żadnego hakera, nie ma tu żadnej interwencji osoby trzeciej. Po prostu najzwyczajniej w świecie Instagram wziął i usunął mi konto. Tak o. Bo za dużo chyba klikałam w te wszystkie konta i za dużo sprawdzałam tych wszystkich ludzi i pomyśleli sobie, o nie. No tak nie można robić. Zero ostrzeżenia, zero powiadomienia, nic. Konto zniknęło w trzy sekundy. Tak jak już mówiłam, mail był wysyłany, niestety mail w dalszym ciągu nie działa od marca tamtego roku. E, dodatkowo moja koleżanka, która mieszka w Stanach, Natalia Skwira, pozdrawiam oczywiście, bo jej się należy, specjalnie się zobligowała i zadzwoniła na amerykański numer Instagrama.
No i oczywiście numer nie działa, nikt go nie odbiera, jest ciągle zajęty. No a jak zauważyłam, że konto zostało permanentnie usunięte, to się przeżegnałam stopą, bo jeżeli konto zostanie e, powiedzmy zbanowane, zablokowane, chwilowo zamknięte, no to jeszcze to konto można odratować, ale jeżeli konto jest usunięte, ono już nie istnieje w bazie danych Instagrama, to nawet jeżeli Instagram miałby działającego maila albo odebrałby telefon, to uwierzcie mi, że konta bym i tak, i tak nie dostała, bo konto nie istnieje. Próbowałam stworzyć nowe, próbowałam się zarejestrować i teraz jest problem, bo jeżeli używaliście powiedzmy maila A do konta A, to i, i to konto stracicie, to nie możecie użyć maila A do konta B, bo jest ono przypisane do konta A. I jest koniec, musicie robić nową skrzynkę mailową. Dodatkowo, jeżeli logowaliście się yy, numerem telefonu do konta A, to nie użyjecie tego numeru telefonu do nowego konta, bo jest ono przypisane do konta A. Nie ma takiej opcji, że ktoś mi się włamał na skrzynkę mailową, że mi maila zhakował i dlatego mi te konta tak uciekają, bo każde konto ma inną skrzynkę mailową. Dodatkowo dostałabym jakiekolwiek powiadomienie gdziekolwiek, że ktoś mi się gdzieś loguje, tak jak to było za pierwszym razem na Instagramie, że przyszedł mi mail i powiedzieli, ej, tu jest ktoś, kto ci się hakuje na konto. No to wtedy tak. Tylko jak ja nie dostaję nic, nie mam żadnego ostrzeżenia, a tu się dzieją takie rzeczy, no to jest coś nie tak. To wychodzi na to, że ktoś z zespołu Instagrama, ktoś, kto dowodzi tymi danymi, po prostu na własną rękę zaczyna usuwać konta. Dlatego tak jak powiedziałam, no zarejestrowałam się na nowe konto, zrobiłam nową skrzynkę mailową, yy, no i utworzyłam konto. Tylko że wydaje mi się, że tutaj już był problem i mogłam się spodziewać tego, co będzie następne, bo gdy tworzyłam to nowe konto, strasznie dużo razy próbowałam wszystkiego. A to, a to, a to i bardzo wiele razy próbowałam stworzyć to konto z tą skrzynką mailową, z tym numerem, to, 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 próbowałam bardzo wielu rzeczy. No i wydaje mi się, że przekroczyłam, wiadomo, regulamin Instagrama. Stwierdzili, o nie, niebezpieczna kobieta, chcę sobie zrobić nowe konto. Zauważyłam jedynie, że od kiedy założyłam to konto, to na moim laptopie, gdy chciałam się zalogować na niego, wyskakiwała mi informacja, że konto jest zablokowane czy zamknięte ze względu na przekroczenie regulaminu. Dowiedz się, jak odzyskać swoje konto. No i oczywiście kieruję Was na stronę pomocy, gdzie Nie ma nic. Um, także tu już pomyślałam, że coś jest nie tak, ale stwierdziłam, dobra, pewnie mi, zaraz mi tam odblokują, za miesiąc na przykład, za dwa i, i będzie gites. Na telefonie byłam normalnie zalogowana. Mogłam się normalnie zalogować, nie było z tym najmniejszego problemu. Problem się pojawił, gdy zmieniłam telefon, bo tamten telefon mi się zepsuł. No i po bardzo wielu latach zdobyłam iPhone'a. No, wychodziło na to, że trzeba było się znowu zalogować na Instagrama, na nowo. I już przy pobieraniu tego Instagrama gdzieś tam w środku w serduchu czułam, kurde, to już jest koniec, trzeba będzie na nowo. Tak czułam, że nie będę mogła się zalogować, bo skoro nie mogę na laptopie, to pewnie z nowego urządzenia tym bardziej. Nie mogłam się zalogować, ta sama informacja wyskoczyła co na laptopie, ale wtedy pomyślałam, że może nie mogę się zalogować, gdy zalogowane są dwa urządzenia. Może muszę się wylogować z tego mojego starego telefonu, żebym się mogła zalogować na nowy. Wylogowałam się z tego starego telefonu i starałam się zalogować ponownie na tym starym. Nie udało się. Konto jest zablokowane, nie mogę wejść, naruszyłam regulamin, no i pozamiatane. Na nowym też się nie zaloguję, jest dokładnie to samo, więc konto, pomimo tego, że wisi, nie mogę na niego wejść. Nic się na nim nie dzieje. Ym, także ono se leży. Także jakbyście chcieli zerknąć se, nie wiem, na recenzję, <laughs> na jakieś story z Ponciankiem, to wejdźcie se tutaj, bo tu jest wszystko i tego nie przeniosłam, także... Przechodzimy do punktu, gdzie teraz jestem, czyli mam nowe konto, nazywa się Kinga Fukushima, bo może Instagram nie lubi shib. Instagram nie chce mi dać shiby i po prostu mi zabiera. <laughs> Mało osób w sumie wie, że tam jestem. Wszyscy myślą, że ja dalej jestem na tym dajmishibe dwa i, i czekają tam pewnie na mnie, a jak ja daję follow ludziom, to oni do mnie przychodzą i w ogóle Kinga, co jest? O co chodzi? Dlaczego ty tu jesteś? Co się stało? Nikt nic nie wie. Dlatego też przyszłam tutaj, żeby ludzie mnie łatwiej znaleźli, bo znowu muszę budować wszystko od nowa. Jeśli chodzi o tą autoryzację dwupoziomową, dwuetapową, to na tym pierwszym koncie moim, które miałam w dwa tysiące dwunastym, autoryzacji dwuetapowej nie miałam, bo nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Na następnym koncie już miałam, na kolejnym koncie też już miałam i na tym, co teraz mam, też mam autoryzację dwuetapową. Pomimo tego, że masz tą autoryzację dwuetapową, to Instagram może tak ci po prostu zabrać konto bez większego wytłumaczenia. Naruszyłaś regulamin i, i koniec. I nie powiedzą ci, który paragraf, z jakiej paki, kiedy go naruszyłaś. Nie, po prostu. Po prostu. Jeszcze co ciekawe, a propos skrzynki mailowej, którą utworzyłam specjalnie, aby stworzyć to konto w grudniu.
Bo wtedy stworzyłam nową skrzynkę, bo nie było innej opcji. Co interesujące, skrzynka mailowa nie działa. Ona jest jakby zepsuta, nie mogę na nią wejść. I to mnie też zastanawia. Po prostu z tego względu, że ja nie mam dostępu do tego konta, zablokowali tę skrzynkę mailową, żeby nikt mi tam nie wszedł. Zablokowane są dane, które ja tam podałam. I w sumie by to miało sens, ale ja, ja nie wiem. Na sam koniec chciałam poprosić yy, o komentarze. Jeżeli ktoś miał taki sam problem, podobny, udało mu się odzyskać konto, bo wiem, że są ludzie, którzy byli w stanie odzyskać konto, ale to było z dwa trzy lata temu. Teraz już to nie jest takie proste odzyskać konto. Jeżeli ktoś wie, gdzie ja się mogę zwrócić, yy, kto mógłby mi pomóc w tej sytuacji, żeby mi nie ściągać kuźwa czwartego konta i będę robiła piątą skrzynkę mailową. Jeżeli ktoś coś wie, to byłabym maks wdzięczna. Mam nadzieję, że zostawicie łapki w górę, komentarz, subskrypcję. Jak już mówiłam, zapraszam na Instagrama Kinga Fukushima. Dajcie follow, naprawdę się przyda. A jak na razie żegnam się z Wami, widzimy się w następnym tygodniu w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i na razie!
しかしお茶の正しい作法は失われつつあります。勉強しましょう。